Witam serdecznie na kolejnym moim materiale. Jeśli film Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki, komentarza i suba. A teraz chciałbym zaprosić Was na ciekawostki z filmu Gladiator. Oliver Reed, Proximo, zmarł na zawał serca w czasie kręcenia filmu. Z tego powodu do nakręcenia kilku scen z jego udziałem trzeba było użyć komputerowych efektów specjalnych. Do sceny jego śmierci, cienie i pył, wykorzystano ponownie ujęcie, kiedy Maximus wychodzi walczyć z tygrysem. Hans Zimmer początkowo chciał, aby w chórkach zaśpiewała izraelska piosenkarka Ofra Haza, mając na względzie ich wcześniejszą współpracę na planie Księcia Egiptu. Jednak chorująca na AIDS artystka zmarła w dwutysięcznym roku na zapalenie płuc. Noszony w filmie przez Connie Nielsen sygnet aktorka znalazła w sklepie z antykami. Co ciekawe, rzeczywiście ma on około dwóch tysięcy lat. W scenach w Koloseum tylko dwa dolne rzędy zapełnione były przez statystów. Pozostałe tysiące widzów zostało uzupełnionych dzięki technologii komputerowej. W wyniku śmierci Olivera Reeda zmieniono końcową scenę, w której to Proximo miał zakopać figurki w piaskach Koloseum. Pierwotnie główny bohater filmu miał się nie nazywać Maximus, lecz Narcissus. Tak nazywał się człowiek, który w rzeczywistości zabił Kommodusa. Rany na twarzy Russella Crowe'a po pierwszej bitwie są prawdziwe, z powodu konia, który przestraszył się i uderzył w gałęzie drzewa. Szwy na jego policzku są widoczne, kiedy mówi Kommodusowi, że zamierza wrócić do domu. Opis domu Maximusa to opis prawdziwego domu Russella Crowe'a w Australii. Podczas kręcenia sceny pojedynku gladiatorów Russell Crowe złamał kości w stopie i biodrze, a także naciągnął sobie ścięgna. A ty czekasz już na nowego gladiatora? Daj znać w komentarzu.